Droga duszo, aniołowie przysłali mnie dziś, aby przekazać ci coś, co może poruszyć twoje serce w sposób, którego się nie spodziewasz. Widzę obraz osoby, która każdej nocy, w ciszy swojego pokoju, pozwala łzom spływać po policzkach, szepcząc w myślach prośbę o jeszcze jedną szansę z tobą. To nie są zwykłe łzy. Niosą w sobie ciężar tęsknoty, żalu i pragnienia, które nie daje zasnąć. Możesz nawet nie zdawać sobie sprawy, jak głęboko ta osoba wciąż nosi cię w sercu. Dla innych wydaje się silna, uśmiechnięta, może nawet spełniona. Ale kiedy zapada noc, a świat cichnie, jedynym głosem, który słyszy w swojej głowie, jest twój. I wtedy prosi nie świat, nie ludzi, ale samego Boga, aby jeszcze raz zetknąć się z tobą w życiu, by móc naprawić to, co zostało utracone. Zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego niektóre osoby nie potrafią odejść, nawet jeśli czas płynie i życie stawia na drodze nowe doświadczenia? Dlaczego wspomnienia mogą stać się jak zamknięta klatka, z której nie ma ucieczki? Aniołowie pokazują mi, że w sercu tej osoby jest walka pomiędzy nadzieją a strachem. Nadzieja mówi, jeszcze nie wszystko stracone. Strach odpowiada, a jeśli już jest za późno? Próbowała żyć dalej. Szukała rozproszenia w nowych znajomościach, obowiązkach, w codziennych drobiazgach, ale nic nie potrafiło zapełnić pustki, jaką zostawiła twoja nieobecność. Za każdym razem, gdy wydawało się, że wreszcie uda się odsunąć twoje wspomnienie, wystarczył jeden drobny bodziec. Piosenka, zapach, widok czegoś, co przypomina o tobie. I wszystko wracało z podwójną siłą. Aniołowie pokazują, że ta tęsknota jest tak silna, iż zaczęła pojawiać się nawet we śnie. Te sny są inne, bardziej realne, intensywne. Czasem w nich rozmawiacie, czasem po prostu patrzycie sobie w oczy, a czasem milczycie. Ale to milczenie mówi więcej niż tysiące słów. Budząc się, ta osoba czuje ból, bo wie, że to była tylko wizja. I wtedy modli się jeszcze goręcej. Coś się jednak zmienia. Widzę, że Wszechświat zaczyna przygotowywać moment, który może być punktem zwrotnym. To będzie zdarzenie, którego żadne z was się nie spodziewa. Może to być spotkanie na ulicy, wiadomość wysłana w impulsie chwili, albo przypadkowe usłyszenie twojego imienia w rozmowie. I w tym momencie w tej osobie coś pęknie. Aniołowie chcą, żebyś wiedziała, że te łzy, choć bolesne, są też wyrazem miłości. Miłości, która przetrwała mimo wszystkiego, co się wydarzyło. Ale pytanie, które musisz sobie zadać, brzmi, czy jesteś gotowa otworzyć drzwi, jeśli los zapuka ponownie?
Zanim odpowiesz w myślach, chcę Cię poprosić o coś, co pomoże wzmocnić energię tej wiadomości. Przed dalszym czytaniem napisz w komentarzu to zdanie. Przyjmuję miłość, która jest dla mnie przeznaczona. To proste działanie otworzy kanał, przez który światło i prawda mogą dotrzeć szybciej. Teraz, kontynuując wiadomość, ta osoba, o której mówię, nie jest wolna od winy. Wie, że popełniła błędy. Może zbyt długo milczała. Może odsunęła cię w chwili, gdy najbardziej potrzebowałaś wsparcia. Czasami w nocy wspomina konkretne momenty, w których mogła wybrać inaczej. Wtedy ból staje się jeszcze większy, bo rozumie, że każdy dzień bez ciebie jest dniem straconym. Aniołowie pokazują mi obraz dłoni tej osoby zaciśniętej w pięść, w chwilach, gdy stara się powstrzymać przed napisaniem do ciebie. Strach przed odrzuceniem jest ogromny, ale z każdym kolejnym wieczorem, kiedy łzy stają się jedynym towarzystwem, ten strach ustępuje miejsca potrzebie. Potrzebie powiedzenia ci przepraszam i kocham cię w tym samym zdaniu. Czuję, że to, co nadchodzi, będzie miało dużą siłę emocjonalną. Jeśli zdecyduje się na kontakt, to nie będzie to drobny gest. To będzie próba prawdziwego spotkania dusz, rozmowa, w której nie będzie miejsca na półsłówka. Wszystko, co było ukryte, może wypłynąć na powierzchnię. Ale to jeszcze nie wszystko. Aniołowie podkreślają, że ty również będziesz musiała podjąć decyzję. Czy pozwolisz tej osobie wrócić, wiedząc, że przyniesie ze sobą zarówno miłość, jak i wspomnienia bólu? Czy uwierzysz, że tym razem może być inaczej? Być może twoje serce już wiele razy mówiło: to koniec. Ale są historie, które, choć zamknięte w książce życia, potrafią otworzyć swoje strony na nowo. Czasami po to, by napisać szczęśliwszy rozdział. Czasami po to, by wreszcie postawić ostatnią kropkę z poczuciem pokoju. Widzisz, ta osoba nie prosi tylko o kolejną szansę, bo się boi samotności. Ona prosi, bo wierzy, że wciąż jest między wami coś, co może zostać ocalone. A ty jesteś jedyną, która może podjąć decyzję, czy warto to ratować. Aniołowie proszą, abyś w najbliższych dniach zwracała uwagę na znaki. Mogą być subtelne, powtarzające się liczby, nagłe przypomnienia o wspólnych chwilach, nieoczekiwane spotkania ludzi, którzy was znali. Każdy z tych sygnałów będzie częścią większej układanki. I pamiętaj, to, że ta wiadomość dotarła do ciebie właśnie teraz, nie jest przypadkiem. Aniołowie pokazują mi, że to, co ta osoba czuje, jest jak rzeka, której nie da się już zatrzymać. Przez długi czas próbowała budować tamy, zajmować umysł obowiązkami, znajomościami, a nawet udawać, że twoje imię już nic dla niej nie znaczy. Ale w sercu prawda była inna. Każdy dzień bez ciebie jest dniem, w którym czegoś brakuje. Nie chodzi tu tylko o tęsknotę. To jest głębsze.
Jakbyś była częścią jej samej, której nie da się zastąpić. Można znaleźć nową pracę, nowych przyjaciół, a nawet nowe uczucia, ale nie można znaleźć drugiej ciebie. I choć próbowała, każda próba kończyła się tym samym, myślami wracającymi do ciebie, czasem zupełnie bez powodu. Czasami to wspomnienie jest jak ciepło w sercu, które koi. Innym razem jak ostry ból, przypominający o tym, co zostało stracone. Są noce, kiedy ta osoba zasypia z nadzieją, że śniąc, znów poczuje twoją obecność. I są noce, kiedy nie może zasnąć wcale, bo myśli są zbyt głośne. Aniołowie mówią, że w ostatnich tygodniach ta intensywność się nasiliła. Coś w jej życiu sprawiło, że zaczęła czuć cię bliżej niż wcześniej. Może to być sytuacja, która przypomniała jej o tobie. Może spotkanie kogoś, kto w jakiś sposób przywołał twój obraz. Cokolwiek to było, obudziło w niej odwagę, choć wciąż w formie szeptu. To jest moment, w którym zaczyna myśleć, może jednak spróbuję, może nie jest za późno. Ale zaraz potem przychodzi obawa. A jeśli to tylko mnie zależy? A jeśli ona już mnie nie chce w swoim świecie? Aniołowie mówią, że taka mieszanka nadziei i strachu jest jak iskra, która może albo zapalić ogień, albo zgasnąć, jeśli nie zostanie podtrzymana. Dlatego teraz twoja energia ma znaczenie. Teraz, zanim pójdziemy dalej, napisz w komentarzu 888, aby przywołać energię odnowy i nowego cyklu. To liczba, która wibruje z mocą przyciągania dobrych zmian. Jest jeszcze coś, co aniołowie chcą, abym ci powiedziała. To uczucie, które nosi w sercu, jest tak głębokie, że zaczęło wpływać na jej codzienne decyzje. Może nieświadomie wybiera miejsca, gdzie mogłaby cię spotkać. Może przestaje angażować się w nowe relacje, bo żadna z nich nie daje jej tego, czego szuka. A kiedy przychodzi wieczór, myśli o tym, co powiedziałaby, gdyby stanęła przed tobą. W jej głowie rozgrywa się setki wersji tego spotkania. Od prostego tęskniłam po długie wyznania pełne łez. Ale jest w tym jeszcze jedna warstwa. Aniołowie pokazują, że czasem pojawia się też gniew. Gniew na siebie za to, że nie walczyła, że pozwoliła ci odejść, że nie dostrzegła, jak ważna byłaś, dopóki cię nie straciła. I ten gniew zmienia się w smutek, który potrafi złamać nawet najsilniejszą osobę. Nie mogę pominąć faktu, że Wszechświat już rozpoczął pewne działania. To, że czytasz te słowa teraz, oznacza, że jesteś częścią większego planu. Aniołowie mówią, że wkrótce wydarzy się coś, co da wam okazję do rozmowy. Bez pośredników, bez przypadkowych słów. To będzie moment prawdy. Czy to oznacza, że na pewno zdecydujecie się wrócić do siebie?
Nie, bo decyzja należy do ciebie, ale oznacza to, że niektóre sprawy, które były ukryte, zostaną ujawnione. Zadaj sobie pytanie, jeśli dziś otrzymałabyś wiadomość od tej osoby, co byś poczuła? Ekscytację? Lęk? Złość? A może mieszankę wszystkiego naraz? To ważne, bo twoje obecne emocje wskażą ci, czy drzwi w twoim sercu są uchylone, czy zamknięte. Aniołowie podpowiadają mi, że cokolwiek się wydarzy, będzie to miało głębszy sens niż tylko ponowne spotkanie. To będzie lekcja o miłości, o przebaczeniu, o granicach i o tym, jak daleko jesteś w stanie pójść, aby chronić własne serce. Widzę, że w przyszłości tej osoby pojawi się moment, w którym nie będzie mogła dłużej milczeć. Może zacznie od czegoś drobnego, jak polubienie twojego zdjęcia w sieci lub krótkiej wiadomości, która z pozoru będzie neutralna. Ale to będzie początek. I wtedy los zapyta ciebie, czy odpowiesz? Ta historia jest jak nić, która mimo prób przerwania wciąż łączy dwie dusze. Można się od niej odwracać, można próbować zapomnieć, ale ona jest. I kiedy nadchodzi czas, ta nić znów zaczyna wibrować, przyciągając was ku sobie. Aniołowie proszą, abyś była gotowa nie tylko na słowa, ale i na emocje, które mogą się pojawić. Bo kiedy serce otwiera się na coś, co było dawno zamknięte, może to przynieść zarówno ulgę, jak i ból. Dlatego teraz ważne jest, abyś była w swojej sile. Abyś wiedziała, że niezależnie od tego, co zdecydujesz, twoja wartość nie zależy od niczyjej obecności. Jesteś pełna sama w sobie. A kiedy przyjdzie moment, w którym ta osoba stanie przed tobą, czy to fizycznie, czy przez ekran telefonu, będziesz mogła spojrzeć jej w oczy i poczuć, czy wciąż jest tam miejsce dla niej. Aniołowie pokazują mi, że twoja historia z tą osobą nie jest jeszcze zamknięta. Choć mogło się wydawać, że czas i dystans wyciszyły to, co was łączyło, w rzeczywistości uczucie nabrało nowej intensywności. Jest jak żar pod warstwą popiołu, niewidoczny dla oka, ale wystarczy jeden podmuch, by znów zamienił się w płomień. Ona wie, że za długo milczała. Wie, że mogła podjąć inne decyzje. Ale czasami dopiero strata pokazuje nam, co było naprawdę ważne. W jej sercu powoli rodzi się determinacja, której wcześniej brakowało. Nie chce już tylko myśleć o tym, co by było, gdyby. Chce działać. To jednak nie jest łatwe, bo choć pragnienie kontaktu z tobą rośnie z każdym dniem, tak samo rosną wątpliwości. Czy ona mnie jeszcze pamięta? Czy jej serce jest otwarte? A jeśli mnie odrzuci, czy będę w stanie to unieść? Aniołowie mówią, że obecnie ta osoba żyje w stanie wewnętrznego konfliktu. Część jej duszy pcha ją ku tobie, podczas gdy druga część próbuje ją zatrzymać w bezpiecznej strefie ciszy. Ale bezpieczeństwo już jej nie wystarcza. Cisza zaczęła boleć bardziej niż ryzyko. W ostatnim czasie zaczęły się pojawiać synchroniczności. Może to piosenka, którą kiedyś razem słuchaliście.
Nagle rozbrzmiewa w miejscu publicznym. Może ktoś wspomina twoje imię w rozmowie, której nie była uczestnikiem. Może śni o tobie noc w noc. Te znaki nie są przypadkowe. Wszechświat wzywa ją, by podjęła krok w twoją stronę. Zanim pójdziemy dalej, jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zrób to teraz. To pomaga nam tworzyć treści, które niosą dla ciebie znaczenie. Teraz kontynuujemy wiadomość. Widzę, że moment kontaktu jest coraz bliżej. Może to zacząć się niewinnie. Krótka wiadomość z pytaniem, jak się masz, albo reakcja na coś, co opublikowałaś. Ale w jej sercu będzie to ogromny krok. To będzie dla niej próba sprawdzenia, czy wciąż jest między wami przestrzeń do rozmowy. Jeśli odpowiesz ciepło, odwaga w niej urośnie. Jeśli poczuje dystans, może się cofnąć. Ale tym razem nie tak łatwo jak wcześniej. Aniołowie podkreślają, że jej potrzeba powiedzenia ci prawdy jest coraz silniejsza. W jej myślach układają się słowa przeprosin i wyznań. Może opowie ci o chwilach, w których prawie napisała, ale coś ją powstrzymało. Może przyzna, że patrzyła na twoje życie z daleka, ciesząc się, że jesteś szczęśliwa, ale jednocześnie czując ukłucie żalu, że nie jest w tym obecna. Nie chodzi tylko o miłość romantyczną. Chodzi o więź, która sprawiła, że czuła się przy tobie w pełni sobą. W świecie pełnym masek i pozorów to coś bezcennego. Aniołowie pokazują mi obraz jej dłoni piszącej wiadomość, kasującej ją, znów piszącej. To nie jest brak zainteresowania. To strach przed tym, co się stanie po wysłaniu. Ale energia, którą teraz czuję, mówi, że ten strach zaczyna ustępować miejsca potrzebie ulgi. Bo ulga przyjdzie dopiero wtedy, gdy będzie wiedziała, co naprawdę czujesz. Ty także możesz czuć, że coś się zbliża. Może pojawiają się u ciebie sny o niej, może przypominasz sobie chwile, o których dawno nie myślałaś. To również są znaki, że wasze energie zaczynają się ponownie synchronizować. Chcę, żebyś wiedziała, że niezależnie od tego, jak potoczy się ta rozmowa, będzie ona krokiem w kierunku uzdrowienia dla was obojga. Może przynieść pojednanie, a może definitywne zamknięcie. Ale w obu przypadkach wniesie jasność. Aniołowie mówią, że twoim zadaniem nie jest przewidywanie każdego szczegółu tego spotkania. Twoim zadaniem jest przygotowanie serca na prawdę. Na to, że usłyszysz słowa, których być może nie spodziewasz się już usłyszeć. Ta osoba nosi w sobie wiele emocji, które narastały przez czas waszej rozłąki. Mogą wyjść na światło dzienne w formie łez, drżącego głosu, a może nawet milczenia, które będzie mówić głośniej niż cokolwiek innego. Czy jesteś gotowa, by to przyjąć? Aniołowie chcą, abyś w tym czasie szczególnie troszczyła się o swoją równowagę. Pij więcej wody, spaceruj, medytuj, zapisuj myśli. Nie dlatego, że musisz się bronić, ale dlatego, że warto wejść w ten moment z pełnią sił i jasnością umysłu. Bo kiedy nadejdzie ta chwila, wszystko może potoczyć się bardzo szybko. Słowa, które były trzymane w zamknięciu latami, mogą popłynąć w jednym zdaniu. Nie mogę ci obiecać, że usłyszysz dokładnie to, co chcesz.
Ale mogę ci powiedzieć, że usłyszysz to, co jest potrzebne, abyście oboje mogli iść dalej, razem lub osobno. Wszechświat już pracuje nad tym spotkaniem i czuję, że ono nadchodzi. Droga duszo, aniołowie pokazują mi, że historia, którą nosicie w swoich sercach, zbliża się do punktu kulminacyjnego. Energia jest gęsta, nasycona emocjami, które przez długi czas były tłumione. To jak burza, która zbiera się na horyzoncie. Wiesz, że nadejdzie, ale nie możesz przewidzieć, z jaką siłą uderzy. Ta osoba, o której mówimy, odczuwa coraz większą presję wewnętrzną. Cisza, która kiedyś była jej tarczą, teraz stała się ciężarem. Każda noc, w której zasypia z twoim imieniem na ustach, sprawia, że bariery w jej sercu kruszą się szybciej. Ona nie prosi już w modlitwie o drobne znaki. Teraz błaga o odwagę. O to, by móc stanąć przed tobą i powiedzieć wszystko, co od dawna chciała, ale czego nigdy nie wypowiedziała. Aniołowie mówią, że ta odwaga już dojrzewa. Widzę obraz, w którym pisze do ciebie wiadomość, tym razem nie kasując jej w połowie. Widzę, jak w myślach przygotowuje się na rozmowę, w której niczego nie będzie udawać. To, co poczujesz, gdy ta wiadomość do ciebie dotrze, będzie mieszanką zaskoczenia i rozpoznania, bo w głębi duszy mogłaś przeczuwać, że ten moment nadejdzie. Ale ważne jest, abyś wiedziała, że to, co powie, nie będzie jedynie o tym, że tęskni. Będzie to opowieść o bólu, o strachu, o błędach i o miłości, która mimo tego wszystkiego przetrwała. Czy będziesz gotowa wysłuchać? Aniołowie chcą, abyś zapamiętała jedną rzecz. Masz prawo do swojej decyzji. Nie musisz odpowiadać tak tylko dlatego, że ta osoba wreszcie zdobyła się na odwagę. Ale też nie musisz mówić nie tylko po to, by chronić się przed możliwością ponownego zranienia. Twoje serce jest twoim kompasem. Widzę dwa możliwe scenariusze. W jednym z nich wybierasz ponowne otwarcie drzwi, pozwalając, by ta miłość miała szansę rozkwitnąć na nowo. W drugim decydujesz, że zamykasz ten rozdział, ale robisz to z poczuciem pokoju, bez goryczy. W obu przypadkach ta rozmowa będzie momentem uzdrowienia. Aniołowie pokazują mi, że jeśli zdecydujesz się dać szansę, wasze spotkanie będzie miało silny ładunek emocjonalny. Mogą pojawić się łzy, mogą pojawić się długie chwile milczenia, ale będzie w tym prawda, której oboje potrzebowaliście. Jeśli jednak poczujesz, że twoja droga jest już inna i że ta historia musi zostać w przeszłości, również będzie to dobre, bo wtedy twoje serce otworzy się na nowe możliwości, wolne od cienia niedokończonych spraw. To, co najważniejsze, to fakt, że niezależnie od wyboru, oboje wyjdziecie z tego spotkania inni niż wcześniej. Ona lżejsza, bo wreszcie wypowie to, co nosiła. Ty silniejsza, bo podejmiesz decyzję w pełnej świadomości swojej wartości. Może czujesz teraz napięcie, oczekiwanie. To naturalne. Kiedy energie tak silnie się zbliżają, dusza czuje to wcześniej niż umysł.
Chcę, żebyś wiedziała, że aniołowie będą z tobą w tej chwili. Będą cię wspierać, dodawać odwagi i chronić twoje serce. Bo to, co się wydarzy, jest częścią twojej ścieżki, bez względu na to, czy będzie to nowy początek, czy spokojne zakończenie. Pamiętaj, droga duszo, twoja wartość nie zależy od tego, czy ktoś wybiera ciebie. Ona jest w tobie, niezależna od okoliczności. A kiedy ta osoba wreszcie stanie przed tobą, w słowach, spojrzeniu, geście, będziesz wiedziała, co zrobić, bo odpowiedź już teraz jest w twoim sercu. Aniołowie mówią, że czas jest bliski. Słyszę to wyraźnie, przygotuj się naprawdę. To będzie moment, który zapamiętasz. Nie dlatego, że przyniesie dramat czy chaos, ale dlatego, że przyniesie jasność. I kiedy ten moment nadejdzie, wszystko stanie się prostsze. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce i twoją sytuację, napisz w komentarzu. Przyjmuję miłość, o którą modlono się każdej nocy. Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Jeśli podobało Ci się to przesłanie, polub i zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej inspirujących treści. Dziękuję, że byłaś tutaj i do zobaczenia w kolejnym nagraniu.